Skull Hotel. Jestem nową pokojówką. Super! Wejdź do pokoju samouczka. Okej, cool. Fajny pokój. Dzień dobry, jestem nową pokojówą. Piękny obraz. Kartka, nie wiem, czy ktoś może testament chciał zapisać, co się dzieje na przykład w łazience. Łazienka zawsze spoko. O, jestem wampirem, nie widać mnie. Paprotka. Jak papieru zabraknie, to sięgasz po liścia. Kurwa, całkiem bym powiedział. Human design. Bardzo dobrze. No i co tu się dzieje? Jezu, powywalali wszystko, to trzeba ładnie... O, ładnie musi być. Tu klapę trzeba zamknąć. Nie mogę zamknąć klapy, no to jest najbardziej stokowa rzecz, którą się robi. No dobra, trzeba pościelić łóżko. Pięknie. I tak nad każdym łóżkiem jest taka czaszka. Okej, pięknie jest. Nie bez powodu ten hotel nazywa się Czaszko Hotel. O, zrobimy tak, przewietrzymy trochę. A, bo ja mam zamknąć drzwi. Zawsze zamykaj drzwi za sobą, bo mogą wejść podczas sprzątania. Mogę się schować za zasłoną, o Boże! Mogę się schować w biurku? O Boże, mogę się jeszcze tak schować. Sprawdź cały pokój uważnie, mogą ukrywać się wszędzie. Jest jakaś taka kratka kanalizacyjna. Oh my god. Sprawdź, ale to już... O Boże. Jeśli zobaczysz jednego z nich... Jednego z czego? Teraz posprzątaj 8 pokoi, żeby zakończyć dzień. Super. O Jezu, jeszcze zamknąłem na sobie drzwi. I co? Mam tutaj pierwszy pokój, tak? O Boże. Dobra. Chyba nie słyszałem. Okej. Ja mam tak te pokoje sprzątać. Mogę światło włączyć? Mogę. Na całe pierdolone szczęście. Dobra, nie ma ich. Nie ma ich. Nie wiem kurwa kogo nie ma <laughs> jeszcze, ale nie ma ich. Mam posprzątać 8 pokoi. W sensie tak no joke. W sensie co ja mam zrobić? A, jeszcze muszę... O Jezu! O Boże! <laughs> Ukrywało się w przegrodzie szafki pod TV po prawej stronie telewizora. Ja pierdolę. Jakie to głośne było. Witaj z powrotem. Jak to pepy. Nie słychać ich. Że się okaże, że w kiblu mogą się chować. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Nie ma pod łóżkiem. Nie ma. A tu muszę tak kurwa skrupulatnie skurwysynów sprawdzać, nie? A, tu mógł być. 28 kryjówek. Nie wierzę, że go nie ma, nie? Sufity każdy kąt, każdą szparę przejrzę. Za telewizorem nie ma, chyba. Szafka nocna nie ma. Tu nie ma. Tu jeszcze raz nie ma. Pod łóżkiem nie ma. W śmietniczku nie ma. Kiblu, węd w kiblu nie ma. W lustrze nie ma. W kiblu totalnie, w paprotce. Wygląda na to, że jest chyba git. Nie wiem.
Ty, coś tak dziwna muzyka leci. Jakby w chuj mi się nie podoba, nie? Taka dziwnie w napięciu trzymająca. Co to znaczy? Ty, latarka mi mignęła? To nie jest dobry znak. Nie wiem, gdzie on może być. Nie podoba mi się ta muzyka. Tu był ostatnio. Nie ma go. Jakby chuj, schowam się na razie tutaj. Może wejdzie i wyjdzie czy coś. No 1000% czegoś nie sprawdziłem. Nie no, wygląda na czysty pokój, tylko ta muzyka taka w tle dziwna bardzo. Jakby trochę nie rozumiem, skąd się wzięła. Nie, no najwyżej mnie pierdolnie, nie? Chuj, wchodzimy na razie tu. Ty, ale dorzuciłem jakby kolejny dźwięk. Ale zamknąłem te drzwi! Nie było go tam, słuchałem! Jezu! Nie, nie zrobię tego. On od razu tu za drzwiami, frajer. Dobra, na razie jest safe. Dobra, szybkie obczajanie podłóg i kurwa sufitów. To jest ważne. W ogóle jak nierówny sufit to jest niesamowicie. Dobra, jakby te miejscówki, ten pokój. Na razie skupmy się na tym pokoju. Czego widzę? Nie widzę. Pod poduszką może? Może za poduszką? Może za czymś? Nie? Nie widzę nic tutaj. Więc chuj, chyba czysto, nie? Chyba czyścioch. Siema, let's go next. Jakby no na razie spoko. Tu go nie ma. Kibel chyba clean. Nie, Jezu, był w lustrze! Nie był clean, nie był clean. Boże. A ja tak muszę 8 pokoi z rzędu. To jest jak te gry takie typu, wiesz, znajdź ileś tam anomalii, nie? Nie wchodzę do łazienki tym razem, w piździe to mam. Tutaj nie ma. Jest! Nie, to nie zamknąłem tego kurwa gówna. Boże, no ale mnie denerwuje to już. Dobra, one more time. Siema, jesteś tu? Nie. Jesteś w lustrze? Nie. Jesteś w kracie? Mordo, jesteś w kracie? Jesteś za kratami? No dobra, no chociaż nie stoisz w szafce, nie? A pod łóżkiem może? Nie ma, no bezpiecznie festu to jest, w ogóle nie wiem, o co chodzi, nie? Dom cały taki bezpieczny, pokój fajny, wszystko dobrze, tutaj nic nie ma, tu w tym go nie ma w kartonie, taki mały by musiał być w kartonie, tu go nie ma. Za fotelem, mordo, jesteś może? Chyba się udało pierwszy pokój. Dobra, to lecimy drugi. Będę szczery, no nic nie słyszę. Łóżkiem chyba też go nie ma.
A jeszcze sprawdzę tu dla pewności. Ale jest tutaj. Ale ci stópki widać, kolego. I co ja mam zrobić? Chyba muszę go odkryć, kurwa, i wiesz, o co chodzi. <laughs> Nie, nie muszę! Są jego stopy za zasłoną? Nie, nie ma go tu. I zapomniałem nasłuchać, ale chuj. W ramach ryzyka pierwszego pokoju, nie? Nie ma go pod łóżkiem? Nie ma. Jak oni tu, kurwa, tyle miejscówek ogarnęli na niego? A czegoś jeszcze nie zrobiłem. A, tak. Spoko, to 9, to lecimy dalej. 10, no to 10 teraz. No i co my tu w 10. pokoju mamy? O Jezu! Uuu. Dobra, tamten pokój niefajny, niedobry, niefajny pokój był. On uznał, że po prostu mnie wygrzmoci. Ale dobra, pierwszy unik, pierwszy zwód unik. Robimy od razu pierwszą pytajkę. Czy on gdzieś może tutaj stópki widać? Nie, może pod łóżkiem? Dobra, do tej pory jest na razie chyba safe, tak w miarę. Tu też nie. Kurwa, aż się spociłem. Safe czy nie safe? Wygląda safe. Dobra, czyli w tamtym jest. Czyli teraz tu. Pierwsze co? Sprawdzamy od razu wszystko, co tu jest. Pytanie, czy go słychać? Nie. W kiblu? Nie ma go w kiblu. Trzeba było sprawdzić. Elo, pod łóżkiem może jesteś? Nie ma go. A stópki widać? Nie widać stópek. Jezu. Ho! Dobra, tutaj też go nie ma. W śmietniczku. No 28 miejscówek mu wymyślili. Kurwa, nie wierzę, że wszystko ogarnąłem już, nie? Dobra, pościelmy łóżko w takim razie. Chyba w stoliku kawowym też go nie ma. Wszystko przebadałem, nie? Obraz, a ten czemu tak stoi? Stoi, on tak ma stać? Kurwa, zaraz się okaże, że coś zjebałem. 3, 3 na 8, dobra. Mamy to. Do dziesiątki nie wchodzimy. Teraz te dwa. Łazienkę zostawię na koniec tym razem. Za łatwo idzie. Tworzę tylko drzwi, nie podobuje mi się. 4 na 8, dobrze jest. Następny dobra. Dobra, sprawdzamy od razu pod łóżkiem. Nasłuchujemy. Nie mam podejrzeń. Wstępnie nie mam podejrzeń. Tu go nie ma, ale ten patrzy, takiego X-a robi z rąki, jakby tu był zły chłop. Ale gdzie? Tu nie. Czy mogę bezpiecznie posprzątać łóżko? Chyba mogę. Chyba mogę. Wykonać ten ruch. Kurwa, boję się, nie? W to grać się autentycznie boję.
Nie ma go za fotelem, nie? W stoliku kawowym. Autentycznie. Dobra, no nie ma go tutaj, przynajmniej na tej części, że tak powiem, pokojnianej. Robimy taki przegląd, wiesz, ogólny. Ja się stresuję. Okej. Dobra, te drzwi zamykamy. Wygląda na to, że go nie ma, ale to takiego strika bym miał w tych pokoju, że go nie ma. Ten pokój naprzeciwko przerabiałem już, nie? Tak. Teraz 4:12. Ten się już w ogóle boi. Psycha sitting, mordo, ja wiem. No po sufitach nie chodzi, jeszcze nie siedzi. Za zasłonką nie ma. Jest dobrze. Otwieramy okno. Dobra, 12. O, coś tu mi nie gra. Od razu. Nie wiem, jebło coś, kurwa, nie chcę. Nie wiem, nie chcę tam być. Posprzątam następny pokój. A, w ogóle światła nie działają. To może powinienem tam wrócić? <laughs> Nie poprawia mojej sytuacji brak latarni, znaczy brak światła. Nie, żebym nie ufał, nie? Sobie, że nie widzę go, ale nieraz muszę 3 razy się upewnić. Dobrze jest na razie. Nie ma stópek. O kurwa, jest tu. Patrzył się na mnie z węcika, niefajny koleżka. Ale tu mi ta latara walnęła, nie? Czy nie? Ta, tu. Był na węcie. Pytanie, czy jest może gdzieś tam na dole. U, jest tutaj kolega, jest kolega, patrzy się. Dobrze. Dobra, dość często na nich trafiam teraz, kilka razy z rzędu. Nie fajnie. Dobrze, powoli, powoli. Tak trzeba właśnie, musimy nasłuchać. Panie, jest tu gdzieś w tym lusterku, chłop nie w kibelku, nie wystaje. Nie, tu na razie się wydaje git. Może być w szafce. Tu go nie ma. A w tej? W tej też go na szczęście nie ma. Drzwi zamknąłem. Tu go nie ma. Nie patrzy się. Nie patrzy się. Dobra, tu już się taki bezpieczniejszy czuję w tym pomieszczeniu. Żeby nie było, że on nagle może, nie wiem, znikać, pojawiać się, wiesz o co chodzi. A, się zablokowałem w pokoju, sorry. 14. Lecimy numeracją coraz wyżej. Pytanie, czy my go widzimy gdzieś? Kwiatek. Ten to w ogóle już bez głowy. Tak już się robi! Chyba już.
W suficie go nie ma nigdzie, nie? Trzeba takie rzeczy sprawdzić. W drugą stronę, znajdź wyjście. To znaczy znajdź wyjście. Chyba muszę na sam koniec iść. Są. Mam nadzieję, że to wyjście. Już 8 na 8. Exit. Jezu, i tak mnie dorwał. Ale dobra. Skończyłem tą grę.